Dzień dobry, drodzy partnerzy. Tym razem chcemy przedstawić markę Maserati, a dokładniej model Attrazione. Zapraszam tutaj bliżej. Mamy trzy wersje kolorystyczne: czarną, niebieską i zieloną. Pozwolę sobie wyciągnąć jeden z nich, żeby pokazać go bliżej. Jak widzimy, tutaj zegarek ma czterdzieści trzy milimetry kopertę, lunetę na datowniku, zakręconą koronkę, dekiel sygnowany logiem Maserati z miejscem na grawer, zapięcie motylkowe. Wodoszczelność tego zegarka to pięć atmosfer. Zegarek kosztuje dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych. Zegarki są dostępne u nas na panelu, również tak jak wszystkie działania marketingowe i reklamowe dla Państwa stron internetowych. W razie jakichkolwiek pytań nasz dział handlowy bądź Artur i Tomasz czekają na Państwa te- telefony. Zachęcamy do składania zamówień. Miłego dnia. Dziękujemy.